Dzień dobry, witam na forexyestrader.com. Jest godzina 8:37, mamy dzisiaj 29 października. Kilka słów o euro ogółem. Zaczniemy. To, co wspominam od wczoraj czy od jakiegoś czasu, bo mieliśmy kilkudniową przerwę w codziennych analizach z powodu remontu, rozbudowy serwisu. Jesteśmy w trendzie bocznym i tak naprawdę gra na euro jest wyjątkowo ciężka w ostatnich momentach. Ciężka dla kogoś, kto chciałby zarobić 100, 200, 300 pipsów. Dla kogoś, kto chciałby zarobić 20 punktów, być może nie ma to większego znaczenia, aczkolwiek z tego, co widzę tutaj, też zarobek jakikolwiek po prostu, obojętnie czy zarabiamy 5, 20 czy 300 pipsów, musi być związany z pewnymi warunkami, z trendem, z pewnymi zależnościami na rynku. Ten rynek po prostu jest bardzo ciężki. Proszę zobaczyć, jak euro się zachowuje nieregularnie. Bocznie sobie tutaj idzie, także w tym momencie nie zdziwiłbym się, jakby szedł znowu do tego poziomu, albo gdzieś tutaj niżej i znowu szedł sobie tak bokiem, albo lekko się wybił tutaj i znowu cofnął się w dół. No jest bardzo mało, że tak powiem, przewidywalny w tym momencie i z reguły sytuacji niepewnych na rynku należy unikać, jeżeli nie ma silnego trendu, jeżeli sprzedawcy kupujący bardzo się kłócą, to znaczy jest taka sytuacja, kiedy nie mogą dojść do konsensusu. Proszę zobaczyć, zejście w dół, wybicie do góry, znowu wejście z dół, znowu wybicie do góry i to nie jest tylko korekta, nie wiadomo właściwie do końca, co to jest, czy to jest kolejny popyt, czy tutaj sprzedawcy wrócą, czy kupujący będą kontynuowali rynek. Także nie ma się co oszukiwać, jeżeli są sytuacje niepewne. Właściwie większość czasu na Forex, jak spędzamy powiedzmy 20 godzin dziennie na Forexie, to tylko 15 minut, 30 minut czy godzina może być jakaś interesująca w sumie podzielona na odcinki czasu, gdzie chcielibyśmy wchodzić w rynek. I to jest maks czasu, który może być interesujący z rynkiem. Także większość czasu należy spędzać poza rynkiem albo kontynuować pozycje, które się posiada już, jak się otworzyło jakieś dobre, przynoszące profity transakcje. Natomiast na funcie troszeczkę inaczej sytuacja wygląda, bo mieliśmy podwójne dno na charakterystycznym poziomie. Proszę zobaczyć, że on tutaj był zaznaczony podwójną kreską i mieliśmy popyt, wchodzący popyt intensywny, jakieś zejście i znowu popyt intensywnie wchodził. Także jestem bardzo ciekawy, czy na funcie ta sytuacja się ustabilizowała, w przeciwieństwie do euro, który chodzi jeszcze bokiem. Może być to taki wielki trójkąt, jakbyśmy go zaznaczyli na euro. Może być też to dalszy pretekst, że tak powiem, do pójścia bokiem na euro. Natomiast na funcie być może sytuacja w końcu się ustabilizuje, co miałoby również wpływ dalszy na euro.
Także mieliśmy tutaj ostatnio popyt i znowu silni kupujący weszli. I tu mamy jakby takie zawrócenie czy małą korektę. Zobaczymy, ona prawdopodobnie nie powinna się rozwinąć. Jeżeli znowu wejdą mocno kupujący w rynek, to możemy mieć ataki na te ostatnie szczyty. I wtedy trend mógłby się ustabilizować, nakreślić bardziej pewnie. Wtedy po prostu ta korekta mogłaby być zakończona, mogłaby być nazwana jako korekta i koniec. Także wrócilibyśmy wtedy do trendu wzrostowego. W indeksach nadal nic się nie zmienia. Indeks rośnie, nie tak agresywnie może jak wcześniej. Proszę zobaczyć, że takich wybić, jak pokazuje dużych zielonych świec, nie mamy przez ostatnie godziny czy dni, co najwyżej pojedyncze świece na wykresie 4-godzinnym, ale wykres utrzymuje swoją wartość i to w tym trendzie klasycznym kanale. Także są to sytuacje niektóre, może akurat nie ta sytuacja w danym momencie, ale sytuacje takie jak tutaj, możliwość do podkupienia i kontynuacji bardzo ładnego, stabilnego trendu. Trendu, który być może będzie wytracał na wartości, być może nie. To by była czysta spekulacja, jakbyśmy rozmawiali, co będzie dalej. Skupiamy się na tym, co jest. Proszę czytać, jest silny trend, wchodzimy w silny trend, jeżeli ktoś nie ma otwartych transakcji. On może kontynuować się zarówno do ostatnich szczytów tutaj tego poziomu, a może się kontynuować przez kolejne 2000 pipsów, 3, 5, 10 lat hossa może trwać. Także nie wiadomo, jak długo ten trend się utrzyma, dlatego po prostu nie ma co czekać na korektę, tak jak to nastąpiło tutaj przykładowo. Po prostu trzeba iść z danym trendem. Na tym polega trading z trendem. Spójrzmy na wykresy 30-minutowe. Tutaj sytuacja na euro, którą omawiam. To znaczy tutaj mały trójkącik się zrobił i zejście w dół niemrawe. Zobaczymy, czy wejdą konkretni kupujący jacyś. Być może tak jak na funcie pojawi się agresywny popyt. Wczoraj jak byliśmy w tym momencie po tym krótkim wzroście, mówiłem, że są dwie opcje. Albo będziemy szukali mocnego zejścia w dół i tu była taka możliwość. Jednakże wspominałem, że musiałaby być jedna agresywna świeca takiej długości, jak pokazuję. To się nie wydarzyło. Rozciągnęło się trochę w czasie i korekta nie wyszła agresywna. O, jakby taka świeca jedna była czerwona, dałaby mi do zrozumienia, że być może się rozpoczyna dalszy trend spadkowy. Aczkolwiek wspominałem o tym, że nie ma tutaj jakichś bardzo, bardzo agresywnych sprzedawców. Wspominałem też o tym, że jeżeli pojawią się silne zielone świece, będziemy szukali pozycji długiej do wejścia w rynek na długo. Jednakże sam rynek, tak jak wspominałem na wykresie H4, jest dosyć ryzykowny. Ciężko z nim aktualnie współpracować, ale jeżeli musielibyśmy, to po tej korekcie mieliśmy tutaj sygnały wybicia do wejścia ponad ten poziom 38,51. Tutaj gdzieś mieliśmy sygnał wejścia i można było zająć pozycję długą, która utrzymywałaby się na stopie równym 0 do teraz i być może rynek wróci do swoich wartości, a być może nie, zobaczymy. Jeżeli pojawią się silne zielone świece, byłoby to większe prawdopodobieństwo, że wracamy do trendu wzrostowego, jednakże tak jak wspominałem na wykresie H4, nie wiadomo, kiedy ten trend tak naprawdę się skończy tutaj tymczasowy, bo nie ma tu bardzo silnych kupujących, tak samo jak tu nie było bardzo silnych sprzedających tak naprawdę. Także rynek nie jest, że tak powiem, bardzo, bardzo prawdopodobny. Na funcie troszeczkę inaczej to wygląda. Mieliśmy silnych kupujących. Tutaj nastąpiła mała korekta i taka mini kopuła, proszę zobaczyć, ale to są drobne świece. Proszę porównać te świece, które się dzieją na tym poziomie, zaznaczymy, ze świecami, które wydarzyły się niedawno wcześniej, czyli tutaj ten popyt. Proszę zobaczyć, jakie duże świece agresywne. Duże świece zielone mówią nam o tym, że pewni kupujący weszli w rynek, a tutaj ten odcinek, że nie ma konkretnych sprzedających, czyli mogłaby być to korekta do dalszego wybicia w górę. Jeżeli pojawi się silna świeca zielona, tak jak tutaj, i wybicie z tego poziomu 59,72, możemy liczyć na dalsze agresywne wzrosty na funcie. Tak to wygląda. Natomiast z racji tego, że nie dzieje się nic aż tak ciekawego na euro, spojrzymy sobie na ropę przy okazji, która to ropa, mimo tego, że od jakiegoś czasu powiedzmy w miarę stabilnie porusza się na jakimś poziomie 70-85 dolarów, to idzie jednak w zgodzie z trendem, jest to trend rosnący, także na tym można się skupić. Tu mamy, proszę zobaczyć, agresywne odejście od jakiegoś poziomu i jeszcze raz ropa spotkała ten poziom na granicy 81-88, niepewnie go przebiła, nie było to silne przybicie agresywne do wejścia w dół i agresywnie odeszło od tego poziomu. To znaczy, że możemy poczekać na jakąś średnią czy niedużą nawrotkę, przykładowo zejście do poziomu 83,14, powiększymy sobie tutaj. Zejście przykładowo do tego poziomu, ścieniowanie go, agresywne wybicie do góry i wtedy wchodzimy po prostu zgodnie z trendem, albo wybicie z tego poziomu, gdzie były dwa ostatnie szczyty, może dać intensywny, agresywny sygnał powyżej 85,71 do wejścia w ten instrument. Na złocie natomiast co się dzieje? Proszę zobaczyć, że były tu jakieś sygnały wejścia w dół na chwilę.
Natomiast była to chwilowa sytuacja, tak naprawdę powinniśmy się koncentrować na pozycjach długich, ponieważ trend jest bardzo agresywny na niektórych surowcach, takich jak złoto, jest to agresywny wzrost. Także szukamy sytuacji do zakupu złota tak naprawdę, do wyjścia z tej korekty, do wyjścia z tego dołka. Proszę zobaczyć, że to jest charakterystyczny poziom, który jest tutaj zaznaczony. Wybicie w dół nie powiodło się, drugie wybicie tak samo. Tutaj mieliśmy jakichś sympatycznych czy mocniejszych kupujących, wchodzących w rynek już. Te świece dają takie sygnały. Tu też mieliśmy, proszę zobaczyć, takie charakterystyczne odejście z luką. Tak naprawdę można by to nazwać, że jest to jakiś tworzący się trójkąt do wybicia górnego, czy prostokąt, jak go zaznaczymy w ten sposób. Także zobaczymy, jak złoto wybije się powyżej tych ostatnich szczytów, czy wróci agresywnie do swojego trendu. Musi po prostu wykonać agresywny ruch albo charakterystyczny, tak jak tutaj. Popyt, mała korekta i agresywny popyt z przebiciem. Wtedy byłoby to dosyć interesujące do obserwacji, do długich pozycji wejścia na pozycję długą, czyli kupno złota na wykresie 4-godzinnym z minimami, ze stopami tutaj gdzieś poniżej tego zaznaczonego poziomu, czy poniżej ostatnich minimów, z trzymaniem złota przez kolejne dni, a być może nawet tygodnie. Także to było na tyle. Zapraszam na interesujące filmy, które będą zamieszczane stopniowo w serwisie. Nowe filmy instruktażowe, przykłady trade'ów. Zapraszam również na analizy dzienne. Pozdrawiam, życzę udanego tradingu.